Taniec z gwiazdami, to oni pożegnali się z programem. Tego jeszcze nie było. Taniec z gwiazdami to program, który od lat przyciąga przed telewizory rzesze fanów tańca i dobrej zabawy. Każdy odcinek to nie tylko pokaz niezwykłych umiejętności tanecznych, ale również emocjonująca walka o sympatię widzów i jury. Kto tym razem musiał opuścić parkiet? 4. Odcinek Tańca z gwiazdami. W czwartym odcinku roztańczonego show Polsatu Taniec z gwiazdami widzowie byli świadkami prawdziwego rollercoastera emocji. Uczestnicy, jak zawsze, włożyli mnóstwo pracy w swoje występy, aby jak najlepiej zaprezentować się na parkiecie i zdobyć uznanie zarówno publiczności, jak i jury składającego się z Iwony Pawlowicz, Ewy Kasprzyk, Rafała Maseraka oraz Tomasza Wygody. Szokujący zwrot akcji w Tańcu z gwiazdami. Niezwykłą niespodzianką tego odcinka była dogrywka. Po wszystkich zaplanowanych na ten wieczór występach i zakończeniu głosowania przez widzów, zapadł werdykt, przez który jedna z par pożegnała się z programem. Dwie kolejne z najmniejszą liczbą zgromadzonych głosów stanęły do ponownej walki. W dogrywce zmierzyła się para numer 2 z parą numer 10. W dogrywce zmierzyły się pary numer 2 i 10, które zaprezentowały swoje układy do zupełnie nowej muzyki. Ta zmiana dodała występom dodatkowego blasku i emocji, co nie umknęło uwadze jurorów. Rafał Maserak nie krył entuzjazmu, te występy były zdecydowanie lepsze niż poprzednie. Rywalizacja, coś się zaczęło dziać, mówił, jego zdaniem, trudno było jednoznacznie wskazać, która para zasługuje na awans do kolejnego etapu konkursu, choć sympatią skłaniał się ku Rafałowi. Ewa Kasprzyk postawiła na Natalię i Jacka, podkreślając ich wyjątkową chemię na parkiecie. Tomasz Wygoda natomiast zwrócił uwagę na to, jak Rafał przekraczał swoje taneczne granice, co w jego oczach było kluczowe dla oceny występu. Z kolei Iwona Pawlowicz skupiła się na technicznych aspektach, gdzie jej zdaniem Natalia miała przewagę. Jednak, jak podkreśliła, w ocenie należy brać pod uwagę całokształt występu, co ostatecznie zadecydowało o awansie Rafała i Darii do następnego odcinka.
Z programem pożegnała się para numer 7 i para numer 2. Tym razem z parkietem musieli pożegnać się para numer 7, Piotr Świerczewski i Izabela Skierska, a także numer 2, Natalia Nykiel i Jacek Jeszke. Piotr Świerczewski wraz z Izabelą Skierską zaprezentowali rumbę w rytm przeboju True Colors Cyndi Lauper. Ich występ spotkał się z mieszanymi reakcjami jurorów. Tomasz Wygoda docenił otwartość Piotra na nowe doświadczenia, podkreślając, jak ważne jest bycie wrażliwym. Rafał Maserak z kolei zwrócił uwagę na współpracę Piotra z partnerką na parkiecie. W piłce nożnej lepiej mądrze stać niż głupiej biegać i w tańcu też tak jest. Piotr świetnie partnerował partnerce, skomentował. Drugą parą, która musiała opuścić show, byli Natalia Nykiel i Jacek Jeszke. Ich HHH do utworu Flowers Miley Cyrus również wywołała podzielone opinie wśród jurorów. Rafał Maserak stwierdził, że zabrakło im chemii, która jest kluczowa dla udanego występu. Iwona Pawlowicz miała jednak inne zdanie, chwaląc parę za wykonanie, szczególnie w bardziej technicznych aspektach tańca. Jak jurorzy ocenili pary w czwartym odcinku Tańca z Gwiazdami, para numer 12 Maciej Zakościelny i Sara Janicka, 40 pakt. Para numer 6 Anna Maria Sieklucka i Michał Kasin, 38 punkt. Para numer 8 Vanessa Aleksander i Michał Bartkiewicz, 37 pakt. Para numer 4 Julia Żugaj i Wojciech Kucina, 37 punkt. Para numer 10 Rafał Zawierucha i Daria Syta, 34 pakt. Para numer 1 Filip Lato i Julia Suryś, którzy otrzymali 31 punkt. Para numer 5 Filip Bobek i Hanna Żudziewicz, 31 pakt. Para numer 11 Majka Jeżowska i Michał Danilczuk, 30 punktów. Para numer 2 Natalia Nykiel i Jacek Jeszke, 24 pakt. Para numer 7 Piotr Świerczewski i Izabela Skierska, 23 pakt.